Dla Real News Łukasz Manikowski razem ze mną Stifler. Siemanko.
Siema.
Powiedz, jak się czujesz przed twoim długo wyczekiwanym debiutem w Fame M M A?
No zajebiście. Znaczy wiadomo, jest trochę strach, no bo to debiut i jeszcze przede wszystkim jest trudny rywal, no ale dam radę, nie?
No właśnie, między tobą a rywalem jest duża przepaść, jeżeli chodzi o doświadczenie, żeby nie powiedzieć też umiejętności, bo słyszałem, że dopiero zacząłeś się przygotowywać w czerwcu, kiedy podpisałeś kontrakt.
No. Mhm.
Nie uważasz, że to trochę za późno, skoro już od dawna wiadomo było o twoim debiucie?
Znaczy nie było wiadomo, ja dopiero tak ja od razu powiedziałem, że dopiero jak podpiszę kontrakt, no bo ja już tak w sumie od roku, tak jak już miałem, miałem walczyć, nie miałem, postanowiłem sobie, że dopiero jak, jak podpiszę kontrakt, dopiero zacznę się przygotowywać. No, że rywal taki się trafił trudny, no to nie mam wyjścia, nie?
A jak ogólnie spędziłeś przygotowania do tej... Gdzie, gdzie zaczynasz swoje przygotowania? W Ankosie, tak?
Tak, ja cały, no cały czas w Ankosie, nie? No tylko Ankos.
A kto jest twoim głównym trenerem?
Paweł Korowczyk.
I gdzie, gdzie szukasz swojej szansy w walce z Popkiem?
Znaczy no tego nie chciałbym zdradzać, no bo no to może być w sumie moja taka jedyny atut, nie? Że on po prostu nie wie, na co mnie stać, no i nie wie, jaką będę miał taktykę, nie?
Oprócz Popka po, mówiło się o twojej walce z Merganim. Czy byli jacyś inni rywale też proponowani?
Znaczy jako pierwszy to ja miałem walczyć na pierwszej gali z Palasaidem, nie? No a też jakoś nie wypaliło. Potem właśnie był ten Mergani, no ale to też jakoś nie było jego zainteresowania, no i, no i jest Popek w końcu, nie?
Widziałeś już się z Popkiem na żywo?
Tak, właśnie podszedł do mnie pół godziny temu, przybiliśmy sobie pionę, no i, no i tyle. I poszedł dalej.
Jakie twoje pierwsze odczucia?
No jest tak, no jest groźny, nie? No, no Popek.
Ale chodzi ci ogólnie o wygląd, czy, czy
No taki ma wizerunek, no taki, no, no, no przestraszyłbyś się go na ulicy, nie?
myślisz, że przełoży się to w walce też?
Mm, nie wiem, nie wiem, no jak, jak wyjdę, to zobaczę, nie? No ale mi się wydaje, że psychicznie będę dobrze przygotowany.
A opowiedz mi coś więcej o waszym nowym projekcie Skład.
No to jest, no, to jest taka szóstka, szóstka znajomych, tak robimy to wszystko razem z Wojtkiem, jest jeszcze taka sławna youtuberka Cornels, no i taki, dokładnie robimy takie zajebiste, fajne rzeczy, nie?
Na, na przykład? Możesz zdradzić coś więcej?
No w drugim odcinku będzie zjazd taki, zrobiliśmy taką stumetrową zjeżdżalnię, no i na nie zjeżdżaliśmy, nie?
Rozumiem. A opowiedz mi trochę, bo rozumiem, że z Warsaw Shore już historia jest zakończona, tak?
Tak, to jest koniec.
Czyli co teraz? Tylko, tylko Fame M M A? Czy planujesz więcej walk, czy to jest ta jedna, jedyna i koniec?
Znaczy, no ja chciałbym zaprezentować się jak najlepiej, żeby dostać kolejne walki, no i to zostać jak najdłużej, nie?
Czyli nie masz innych planów poza tym?
No cały czas jakieś tam poboczne projekty mam, ale ja robię wszystko, nie?
Co z projektem Stevie, Stifit?
A to już jest dawno... Ta, no to, nie, no to już od półtorej roku to jest nieaktualne, nie?
Już nie będziesz ciągnął.
Nie sprawdziło się.
A co z kanałem Wyzwani?
No właśnie z, no związanych już nie robimy dwa lata, no bo tam YouTube przecinał zasięgi, bo robiliśmy takie za ostre rzeczy. No i właśnie ruszy, ruszyliśmy teraz z tym składem, nie? No ja, Wojtek, no i jeszcze dodatkowo cztery inne osoby.
Dobra, super. Dziękuję ci bardzo za wywiad. Powodzenia życzę.
Dzięki.